Witam was bardzo serdecznie z tej strony Adi i witam was w takim nietypowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, tak, w tym nietypowym odcinku podsumujemy sobie mecz Polska kontra Słowacja. Także jeśli jesteś nowym widzem na tym kanale, to bardzo bym chciał, żebyś zostawił sub, subskrypcję, dał łapkę w górę. Nie zapomnij kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać po powiadomienia o każdym <clears throat> nowym filmie na moim kanale. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Więc jak już mówiłem na samym początku, w dzisiejszym nietypowym odcinku porozmawiamy sobie o, o podsumowaniu meczu Polska kontra Słowacja. Także zapraszam Was do oglądania. Więc tak, mecz Polska-Słowacja odbył się o godzinie osiemnastej na stadionie, tu, tu będziecie mieli stadion, dokładnie nie pamiętam jak on się nazywa, ale będziecie mieli, a, na Sankt, na Sankt, na Sankt Pe, Pe, Petersburg, no. Czyli chyba w Rosji, z tego co pamiętam? Chyba tak. No i co mogę powiedzieć o, o, o tym meczu pierwszym reprezentacji Polski na Euro? <clears throat> Że w osiemnastej minucie Słowacja prowadziła już jeden zero po niefortunnym odbiciu się piłki od naszego bramkarza, czyli Wojciecha Szczęsnego. I do końca pierwszej połowy Słowacja prowadziła z Polską jeden do zera. W drugiej połowie tego meczu, na początku tego meczu, ojejku, jak wam to powiedzieć, w, na początku drugiej połowy tego meczu, o, polska reprezentacja strzeliła bramkę na jeden do jednego i, strzel, i, i, i strzelcem tej bramki został Karol Linetty, który ładnie, ale to ładnie posłał piłkę do bramki. Zresztą będziecie mieli link w, link w opisie do, do skrótu tego meczu. No. <clears throat> Co jeszcze mogę powiedzieć? W prawie w sześćdziesiątej chyba ósmej minucie, tak, Grzegorz Krychowiak dostał czerwoną kartkę i niestety musiał zejść z boiska. No, niestety.
I polska reprezentacja grała już w dziesiątkę. Zamiast w, zamiast w, zamiast w jedenastkę grała w dziesiątkę. Niestety. Pod koniec tego meczu Słowacja jeszcze reprezentacja Słowacji strzeliła na dwa do jednego. A strzelcem bramki został Skriniar, taki piłkarz, piłkarz reprezentacji Słowacji. I mecz, i pierwszy mecz polskiej reprezentacji zakończył się wynikiem dwa do jednego dla dwa dla Słowacji, jeden dla polskiej reprezentacji. Niestety. Zobaczymy, jak pójdzie z, w meczu z, z Hiszpanią polskiej reprezentacji, bo jesteśmy ostatni, w, bo jesteśmy, bo polska repre-, reprezentacja jest, jest, jest na ostatnim miejscu grupy E chyba, z tego co pamiętam, czy F, nie wiem już, nie, nie już nie pamiętam, ale chyba grupy E. Zresztą tu będziecie mieli tą grupę. No i co w tym nietypowym odcinku jeszcze mogę powiedzieć, że to byłoby na tyle w tym nietypowy-, w tym nietypowym odcinku. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka nietypowego na moim kanale. Na razie.